Cześć! W tym poradniku pokażę Tobie, jak bardzo szybko za pomocą jednego przycisku zmienić zdjęcie z czarno-białego na zdjęcie kolorowe. Pokażę Tobie to na przykładzie trzech zdjęć, które wybrałem. Jedno zdjęcie z psiakiem, jedno zdjęcie twarzy i jedno zdjęcie habasi. Wybieramy filtry i Neural Filters wybieramy. Nie wiem, czy to są neuronowe filtry. Nie wiem. To, co tak naprawdę musimy zrobić, to kliknąć koloryzuj. Ciach. Jest. Kolejne zdjęcie, zdjęcie twarzy i tutaj znowu koloryzujemy. Mamy. Kolejne zdjęcie, zdjęcie flory. <laughs> Znowu wybieramy to samo, klikamy, nie przenieść, tylko koloryzuj. No i mamy piękne zdjęcie. Możemy zwiększyć kontrast, możemy dać trochę więcej żółci, żółtego, trochę więcej zieleni, czerwonego, nasycenie zwiększyć. No i mamy. I tak naprawdę to by było na tyle. Ale pokażę Tobie jeszcze narzędzie, w którym online, bez potrzeby instalowania Photoshopa, możesz to zrobić sobie z poziomu przeglądarki. Strona nazywa się hotpot kropka A I. Wgrywamy tutaj swoje zdjęcie i mamy podobne efekty co w Photoshopie. Różnica jest taka, że zdjęcie, które otrzymujemy, jest do pobrania za darmo, ale w niższej rozdzielczości. To by było na tyle. Do usłyszenia następnym razem.